Insulinooporność realny stan czy wymysł internetu? To fakt. Ale nie choroba. To stan metaboliczny. Jak to działa? Normalnie insulina działa jak klucz, otwiera komórki i wpuszcza glukozę do środka. W insulinooporności te komórki przestają reagować prawidłowo. Trzustka produkuje coraz więcej insuliny, żeby wymusić efekt. Glukoza i insulina krążą wtedy we krwi zbyt długo. Z czasem prowadzi to do hiperinsulinemii, stanu przedcukrzycowego i cukrzycy typu drugiego. Dlaczego niektórzy uważają to za mit? Bo insulinooporność nie jest sklasyfikowana jako choroba w oficjalnych klasyfikacjach medycznych. To nie jednostka jak cukrzyca. Do tego marketing zrobił z niej modne hasło. Używa się go w reklamach diet, suplementów i kursów. I niestety wiele osób traktuje insulinooporność jako wygodne wytłumaczenie problemów z wagą. A fakty są takie. To nie insulinooporność powoduje, że ktoś nagle tyje. To nadwaga i niezdrowy styl życia prowadzą do insulinooporności. Jakie są przyczyny? Przejadanie się i nadmiar kalorii. Brak aktywności fizycznej. Dieta pełna cukru, fast foodów i przetworzonej żywności. Przewlekły stres. Brak snu. I oczywiście geny, ale to styl życia ma największe znaczenie. Jakie są objawy? Zmęczenie i senność po posiłkach. Trudności ze zrzuceniem wagi. Nagłe napady głodu i silna ochota na słodycze. A w niektórych przypadkach także ciemne plamy na skórze w okolicach zgięć. Podsumowując, insulinooporność istnieje. To realny stan. Ale nie jest magiczną przeszkodą, która uniemożliwia chudnięcie. W większości przypadków jest skutkiem naszych własnych nawyków i stylu życia. I dlatego często bywa traktowana nie jako fakt medyczny, ale jako wygodna wymówka. Zaobserwuj mnie po więcej takich informacji. Sprawdź moje social media, TikTok, Instagram, Facebook, Snapchat. Pozdrawiam.